No to jak widać, sedlo mamy. Dużo gorzej to wygląda, nie? Gorzej.
No wiem. No nie umiem, kurwa. No mi się wydaje, że to było... Kurwa, ja nie wiem, jak oni jeżdżą.
No nie wiem.
Ja się nie nadaję chyba do tego po prostu.
Ale najlepsze jest to, że mi się wydaje, że ty zapierdalasz.
Jak jedziesz za mną?
Jak jadę za tobą. A później...
No. No właśnie. Ja mam to samo.
Jak jedziesz za mną? <laughs>
Nie, że mi się wydaje, że zapierdalam, a później kurwa wychodzi z tego, no sorry, nie zapierdalasz.
No nie składasz się tak jeszcze.
No w sensie nie jest położony tak.
Mhm.
Gdzieś stacja, mam nadzieję, że będzie. Co zatankować.
Co, poupalałeś, już nie masz paliwa?
No nie no, ogólnie ty też już masz z pół baku, nie?
Pewnie tak. Poczekaj jeszcze. <laughs> Poczekaj.
Jedziesz pierwsza, czy ja mam jechać? Jedź.
Wyprzedzisz mnie. Sprawdzę, czy nic nie jedzie.
Jedź, jest czysto, czysto, możesz jechać. Czysto.
A teraz jaki kierunek?
No restauracja.
O! Daleko?
Nie wiem.
<laughs> 40
Nie wiem, bo mam trasę do domu aż ustawioną, więc...
czy 20 punkty mamy?
Nie, 20 już był. No wiesz, te 50 kilometrów odjęłem od tej trasy tam ponad, nie?
O! No, no. A tutaj idziemy prosto?
Jedziemy prosto i nawika, nie? Ta długa, pierwsza. Coś się tak ładnie wyłożyła na niej.
Aha, tak. Ale to była teraz w prawo, to już się tak nie wyłożę.
Nie kombinuj już teraz.
Co?
Teraz już nie kombinuj.
Ona już się zaczyna, nie?
A.
Ale śmierć, ja pierdolę, szambo.
Ojej, oj, oj. Fu. A tam, gdzie jedziemy, opinie żarcia mają dobre?
Czapla był tam, mówi, że dobre.
Aha.
Ale muchy.
Pogoda czy śmierdzi?
Muchy!
Aha. Ani to, ani to.
Teraz jedziemy już na restaurację, na górę musimy jechać. Ty, coś mi łazi w kasku.
Ale nie pod żadną górę szutrową.
Nie mam pojęcia. Tu w lewo.
Oj, droga mi się nie podoba.
No, droga jest ciulowa. Ale warto, wierz mi.
Tak?
A.
Kurwa, widziałam, że szuter będzie.
Nie ma szutru, to jest asfalt.
Hop. Dobra.
Uważaj, auto jedzie.
Myślisz, że na trójce podjadę do samego końca?
Nie, dwójkę sobie wrzuć. Niebezpiecznie jest jechać na trójce, możesz rozpieprzyć silnik. To są wysokoobrotowe silniki, pamiętaj. One niskie...
No dlatego pytam, bo nie wiem jak daleko.
Nie jeździ tak, żeby mieć poniżej 2500 obrotów.
Okay. A do ilu to jest za dużo? Czy trzeba?
Przy 11 zmieniaj bieg.
Aha. To ja chyba w ogóle powinnam jeździć cały czas na trójce.
<laughs>
Przy jedyna.
Nie, no ale tak napędzasz go do 5000 obrotów i zmieniasz mu, nie?
No. Tam czysto.
Czysto, czysto.
Ja to się z góry zawsze boję zjeżdżać.
Masz dwa hamulce, spoko.
Tak. Chociaż polonezem bez hamulców zjechałam chyba z góry pod dom i zaparkowałam. Czym ja nie zjadę? Nie?
No.
Mama to moje zawałki.
Czysto, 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 cały czas czysto. Nic nie ma.
Tak słabo, słabo widać.
No, tragedia. Czysto, cały czas jest czysto, nic nie jedzie.
Dobrze.
Kurwa, wiedziałam, że jak ta wymyślił, to kurwa zejdzie. Chociaż dobrze, droga jest okej, nie?
Ale ja tu widziałem wcześniej o tej. Cały czas czysto jest noga. Możesz sobie jechać.
Wiedziałeś,
Widziałem, o ta knajpa jest. Teraz dopiero widzę, jakieś auto jedzie.
że droga jest. Ale to spoko. Mają parking u góry.
Chyba, no nie wiem. Tu jedziemy, to ci powiem.
Z tej góry sprawdzimy hamulce, czy są dobre.
Cały czas czysto jest, nie? Tu w lewo skręcamy, tak?
Okej.
Tu uważaj troszeczkę piaseczku. Trzymaj się wewnętrznej nawet. Oj, tu trudno. Dasz radę.
No jedź, jedź. Chyba ze zjazdem będzie ciężko.
Z zjazdem będzie łatwiej, wiesz.
Ja wolę pod górę.
Ale klimat. Uważaj tylko na ten piasek, tylko uważaj, nie?
Się opony będą... No właśnie, dlatego mówię, że ze zjazdem będzie lipa, bo ten na tym piaseczku. Bo on będzie szedł.
Gdzie tu jest parking? Tu jest parking. No, delikatnie na prawo.
Ja pierdolę, gdzieś ty mnie tu wyrwał.
Dasz radę.
Zabiję ci.
Za co mnie zabijesz? Fajnie tu jest.
Tu może jest fajnie, ale zjechać stąd.
Ja, może tam do góry, co ja czekaj, ja podjadę, zobaczę, co tam jest u góry. Stój tu na razie.
No to ja sobie ten, no.
Tu jest lepszy parking.
Dobra, idę tam do ciebie.
Podjedziesz?
No. Ale widoki. Ale ja nie zjadę stamtąd. Nie sunie się?
Ale widok. Powiem ci, warto było.
Ja to się boję zjechać.
Powolutku zjedziemy.
Tak.
I'm feeling it. My bones telling me it's right. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. Start so innocent. Then you kick it up, and now I want to show you all what you deserve. And oh, we got so much to learn. And just like when we said I do, and it's only you that can do it like that. Yeah. I like it with you. I like it with you. I like it with you. In the sand that we'll dance. We ain't got no plans. You. I like it with you. Oh, yeah. I like it with you. And the hours will melt all night long. I like it when you close all the curtains, taking out the trash and the burdens. We got all the time, ain't no worries. Oh, oh, yeah. Oh, I like it with you in it. You make me take a little look.
Przecież to jest prawie jak trasa ta twoja ostatnia.
Nie no, bez przesady.
No jak nie?
O, w mordę teraz siąść na to.
No, będzie ci ciężko przerzucić. A ty, kluczyk. Poczekaj, się pozapinam.
To jedziemy.
Ja jebie.
Jedyneczka i powolutku.
Co ty powiesz? Jedź pierwszy, jedź.
Nie jedź środkiem tylko, nie?
No.
Dwa hamulce trzymasz, delikatnie tylny.
Ja jebie.
Jedź tak jak ja jadę. Nie jest źle, słuchaj. Trzymaj cały czas na dwóch hamulcach.
Jedziesz tam? Jedziesz.
No faktycznie gorzej to pod górę wygląda. Ale nie chcę się rozpędzić tak, żeby nie hamować na tym.
Nie, to jest kawałek płaskiego teraz.
Tak na dwójkę?
Nie, no jedynką sobie jedź.
Jedź, jedź tam, kurwa, do tego zawrotki.
Tu jest ten najgorszy kawałek.
Od prawej czy od lewej go?
Co od prawej jedź. Dwa hamulce trzymasz i... Nie jest źle, powiem ci. Prawą stroną jedź.
No. Ojej. Ja się zawsze boję, że do przodu polecę.
Dwa hamulce trzymaj i... No i pięknie. Będziesz zdolna dziewucha jesteś.
Ja jebie. Jak ja się poświęcam dla ciebie.
Dla mnie?
Przecież nie dla kotleta. Nawet deseru nie zjadłam.
Ja myślałem, że... Bo mnie już nie stać na deser. Za mało wyświetleń mam na YouTubie. Ale mi strzela z rury fajnie.
Ale kotlecik był pierwsza klasa. Nie wiem jak twój ser.
No. Powiem ci, ser też był genialny. No tak jak powinien być, wiesz?
Miałeś dać mi spróbować, mi nie dałeś.
Powiedziałeś, że nie chcesz.
Powiedziałam, że chcę mały kawałek.
Nie. Powiedziałeś, nie chcę.
Nic tam nie jedzie?
Nie, czysto.
Mnie nie słuchasz.
Trzeba było mówić, w łeb mnie czasnąć albo nie wiem.
Ale miałeś takie dwa małe kawałki.
Kostkę kopnąć. To nie takie małe, ty, to takie spore.
Tak?
No.
Ale powiem ci, miejscowa fajna. My w sumie ile mamy kilometrów do domu stąd?
Słuchaj.
To dla tego kotleta to aż tak nie bardzo.
Nic nie jedzie. No nie bardzo.
A to Orlen?
Nie wiem, co to będzie. Ta, Orlen, no.
Czy?
Tutaj w lewo na skrzyżowanie. Kiedyś tu nie było Orlen.
No i wyrwę też mają E10?
A musím jít zaplatit. Musím jít zaplatit do toho, jo?
Tylko E10 mają. Tak.
Znaczy?
Znaczy, że kurde, to jest z tym biopaliwem.
No nic nie poradzisz, nie ma innej.
10 minut.
A jest B7, a to diesel jest.
Jo, nebo já mu zavolám zpátky, má telefon.
Wszystkie.
Dobra, lejemy to. On do pełna nie leje, więc.
6.
Mam 6 litrów?
No, 6,40.
Dobra, ja więcej nie leję. Sięgnę tu do ciebie. Idę zapłacę.
Dobrze.
Dziękuję. Do widzenia.
Kup sobie trąbkę do pierdolenia.
Tak.
To do widzenia. Do widzenia, tu trąbkę do pierdzenia.
Do widzenia, kup sobie trąbkę do pierdzenia.
Ale powiem Ci tak szczerze, że na tą naszą wyprawę jakby tak robić po 120 na raz, czyli na takie 3 punkty postojowe, nie?
No.
To spoko, bo tak na raz, powiem Ci, albo na dwa to jest takie już...
Nie, ja tak myślę, że co 100 kilometrów jakaś pauza, nie? No masz cały dzień na to.
Tak. Wiesz, o co chodzi, żeby dupa trochę odpoczęła, bo na przykład czuję ją, ale nie boli mnie tak, jak wtedy mnie już pod koniec bolała, nie?
No tak. No.
Więc jest różnica.
Bierz pod uwagę też, że my bardzo wolno jedziemy teraz. I zamiast 100 kilometrów zrobić, nie wiem, w godzinę 20, to my ją robimy godzinę 50, tak? Bo ja normalnie bym tak nie jechał wolno. I ty też kiedyś tak nie będziesz jeździć wolno. Dlatego ja ci tłumaczę, musisz napierdzielać kilometrów, nie?
Wiem, żeby się pewnie popisał motocykl.
Bo to chodzi o to, żebyś się, wiesz, obyła, nie?
No wiem. Ja na razie to się, wiesz,
No ja rozumiem to, że ty się na razie, dlatego jedziemy jak jedziemy, nie?
no ale też inaczej mi się wraca w tą stronę niż jechało w tamtą, nie?
W sensie?
No już nie jadę tak powolutku na tych zakrętach wszystkich, wiesz, nie zwalniam.
No to nabierasz, wiesz, o cyganie.
No też motocykl czujesz, o Jezu, dzieci.
Tamty cygan.
Nie słyszałam cię.
No tak, motocykl inaczej czujesz, wiesz, ty się inaczej już czujesz teraz, nie?
Jak tam pani dzisiejszą wyprawę ocenia?
Bardzo fajnie.
Fajnie było?
No, tak.
Sedlo cię zaskoczyło, czy...
No tak pozytywnie, bałam się, że będzie mi ciężko, chociaż ja i tak tam powolutku jeździłam.
Nieważne jakieś, ale wiesz, dałaś radę.
Co?
Dałaś radę, nie?
No, w sumie ja się nie zatrzymałam. <laughs>
No.
Chociaż i tak największym tym wyzwaniem chyba był zjazd, w sensie w głowie z żarcia.
No, z tego żarcia, nie?
Ale to w głowie mi się działo, bo jak się jechało, to spoko, nie? No i właśnie to jest to, jak dużo w naszej głowie siedzi.
No właśnie, no. To wszystko też myślę, że u mnie w głowie siedzi, że ja nie mogę go położyć. Ale to siedzi, wiesz, strach przed tym, że ja go tak, że go zniszczę i będę musiał znowu odbudowywać, albo nie daj Boże się nie da.
Że go zniszczysz. Wiem. No wiem, że pieniądze znowu.
O, jakieś kamyczki na środku.
Słuchaj, a może ty po prostu moim poćwicz sobie takie składanie. Mojego też łatwiej.
Jakbym twojego rozwalił, to jeszcze bardziej bym się zapłakał.
<laughs> To byś odbudował. Ale mój jest,
No właśnie, tego nie chcę. Nie, ja muszę, wiesz co, ja muszę sobie kiedyś pomyśleć i kupię sobie jakąś torówkę taką, wiesz, 250, 400.
no, do ćwiczenia. No,
Takiego, wiesz, trucla, żeby...
no rozumiem. Na tor.
No, żeby, wiesz, tam granice, że tak powiem, jakieś przekraczać. Sorki widzowie, ale skończyła mi się karta pamięci w tej kamerze. No i niestety zostało tylko to z tego. Trzymajcie się, cześć. Nie wiem się.
Rozumiem.
No to.